Plac Nowy po nowemu. Uwaga kierowcy, przez serce krakowskiego Kazimierza od piątku trzydziestego pierwszego maja nie warto jechać na pamięć. Od tego dnia mamy tam do czynienia z nową organizacją ruchu. Główna i najważniejsza zmiana polega na tym, że przestaje on pełnić funkcję dużego ronda. Nie będzie już możliwa jazda samochodem dookoła Placu Nowego. Kierowców w tym miejscu zobowiązują do tego znaki, ale nie tylko. Nawet jeśli ktoś chciałby spróbować zatoczyć koło po jezdni w koło okrąglaka, to taka sztuka fizycznie mu się nie uda. Wygrodzony został fragment ulicy okalającej Plac Nowy między ulicą Meiselsa a ulicą Nową. Generalnie, kto chce dostać się za pomocą czterech kółek na Plac Nowy od strony ulicy Miodowej, to znaki nakazu jazdy pokierują go z powrotem na Miodową. Kto jedzie od strony Józefa, ten albo znów wyjedzie na Józefa, albo przez Estery dostanie się do Miodowej. Wszystkie te zmiany są podyktowane koniecznością uspokojenia ruchu w związku z bardzo dużą liczbą pieszych w tej części miasta. Sama zmiana organizacji ruchu to nie wszystko. Część jezdni dookoła Placu Nowego została oddana właśnie pieszym. Dzięki temu zrobiło się tam także miejsce na kawiarniane ogródki. Projekt takiej organizacji ruchu i przestrzeni Placu Nowego został przygotowany przez Zarząd Transportu Publicznego oraz Wydział Miejskiego Inżyniera Ruchu Urzędu Miasta Krakowa. Zarząd Dróg Miasta Krakowa zrealizował go w terenie.